Jakich zabiegów potrzebuje Twój Kalanchoe w czerwcu? W czerwcu Kalanchoe, które rośnie w doniczce w domu, potrzebuje przede wszystkim odpowiedniej ilości światła, umiarkowanego podlewania i stabilnej temperatury. Światło. Kalanchoe to sukulent, który potrzebuje dużo jasnego światła. Jednak bezpośrednie słońce w najgorętszych godzinach dnia, szczególnie przez szybę, może przypalić liście, dlatego idealne będzie stanowisko przy oknie wschodnim lub zachodnim. Jeśli roślina stoi przy oknie południowym, warto ją lekko zacienić w południe. Podlewanie. W czerwcu dni są długie i ciepłe, co sprzyja szybszemu wysychaniu podłoża. Podlewaj Kalanchoe umiarkowanie, dopiero gdy wierzchnia warstwa ziemi, około 2 do 3 cm, jest całkowicie sucha. Możesz to sprawdzić, wkładając palec w ziemię. Zbyt częste podlewanie prowadzi do gnicia korzeni, co jest najczęstszą przyczyną problemów z Kalanchoe. Upewnij się, że w podstawce nie zalega woda. Temperatura. Kalanchoe najlepiej czuje się w temperaturze pokojowej, optymalnie w przedziale 18 do 24 stopni Celsjusza. W czerwcu takie warunki zazwyczaj panują w większości domów. Unikaj gwałtownych zmian temperatury i przeciągów. Wilgotność powietrza. Kalanchoe nie wymaga wysokiej wilgotności powietrza. Zbyt duża wilgotność może nawet sprzyjać rozwojowi chorób grzybowych. Nie ma potrzeby zraszania liści. Nawożenie. Jeśli twoje Kalanchoe kwitło wiosną i nadal aktywnie rośnie, możesz je zasilić nawozem do sukulentów lub roślin kwitnących o obniżonej dawce azotu raz na 2 do 4 tygodnie. Zalecam stosowanie 1/2 dawki podawanej na opakowaniu przez producenta. Pamiętaj, aby nawozić tylko wtedy, gdy roślina jest w fazie aktywnego wzrostu. Przesadzanie. Jeśli nie przesadzałeś Kalanchoe wiosną i korzenie zaczynają wychodzić z otworów drenażowych, czerwiec może być odpowiednim momentem na przesadzenie do nieco większej doniczki z dobrze przepuszczalnym podłożem do sukulentów. Podsumowując, zapewnienie odpowiedniego światła i kontrolowanie podlewania to klucz do sukcesu w uprawie Kalanchoe w czerwcu. Małpka zielony bzik.